Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk, jego złote nieśmiertelne cytaty. Szanowny wielki książę marszałek, lider Fryderyk wypowiedział się o pełnej militaryzacji regionu Pasa Bezpieczeństwa. Złoty cytat wspaniałego marszałka Fryderyka brzmi: ta decyzja nie jest wymysłem króliczym. Wielkie Księstwo Królików to kraj niezwykle pokojowy, ale nie bojący się bronić. Świat nie potrafił powstrzymać komunistów w Bydgoszczy, którzy zajmują tam kolejne tereny. To też my musieliśmy stworzyć pas bezpieczeństwa i go zmilitaryzować. Nie dla podboju, lecz dla suwerenności narodu króliczego, powiedział szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk. Genialny lider Fryderyk tym samym na arenie międzynarodowej usprawiedliwił utworzenie oraz militaryzację pasa bezpieczeństwa na terenie antykróliczej baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. To jedyna opcja, aby Wielkie Księstwo Królików i każdy królik mogło czuć się bezpieczne przed zagrożeniem komunistycznym. Armia Kniaziowska już w pełni przeprowadziła operację militaryzacji pasa bezpieczeństwa. Senat, Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików oraz wspaniały marszałek Fryderyk wydali rozkazy, które w pełni zmilitaryzowały pas bezpieczeństwa ku obronie i bezpieczeństwu narodu króliczego. Armia Kniaziowska operację według rozkazów szanownego wielkiego księcia Fryderyka wykonała w niezwykle szybkim tempie, bo w zaledwie trzy dni. W dniu dzisiejszym już cała artyleria ciężka została ustawiona razem z innymi oddziałami, które sprawią, że króliki mogą czuć się bezpiecznie. Żołnierze Armii Kniaziowskiej nie boją się mrozów i spoglądają na granice baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy, sprawdzając, czy komuniści nie nadchodzą, a gdyby nawet nadeszli, to ich atak zostałby natychmiast odparty. Karabiny Armii Kniaziowskiej, w które jest wyposażona, a które są produkcji naszego państwa, mogą wytrzymać nawet najchłodniejsze zimy. Inżynierowie wojskowi opracowują projekty nowych fortyfikacji na terenie pasa bezpieczeństwa w baseniarystycznej dyktaturze Bydgoszczy.
Pod wodzą Słońca Narodu Szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka południowa granica naszego państwa będzie bezpieczna przed zagrożeniem komunistycznym. W dniu dzisiejszym w siedzibie Ministerstwa Wojny we Fryderykogradzie zostały przedstawione przez inżynierów wojskowych plany kolejnych wielkich fortyfikacji na terenie pasa bezpieczeństwa. Osobiście przyglądał się tym projektom minister wojny generał Pikenhaupski w imieniu wspaniałego marszałka Fryderyka i genialnego generała Rudolfa. Same projekty będą realizowane w niezwykle szybkim tempie. Obiekty bezpieczeństwa publicznego, takie jak te planowane fortyfikacje na terenie pasu bezpieczeństwa, są priorytetem budowlanym naszego państwa. Tak powiedział osobiście szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk. To też przygotowujemy nasze projekty jak najszybciej, aby one mogły powstać w szybkim tempie i zapewnić królikom bezpieczeństwo. Trwają rozmowy dotyczące bezpieczeństwa Wielkiego Księstwa Królików na arenie międzynarodowej. W dniu dzisiejszym, ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w siedzibie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych naszego państwa w Kajzerogradzie odbyły się rozmowy pomiędzy delegacją Wielkiego Księstwa Królików a przedstawicielami Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Zwierzchnikiem delegacji dyplomatycznej naszego państwa był minister spraw wewnętrznych generał Lakatoszy, osobisty wysłannik szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Po stronie Międzynarodowej Organizacji Pokojowej był to stały wysłannik tej organizacji w naszym państwie. Rozmowy dotyczyły bezpieczeństwa naszego państwa oraz potrzeby dalszego utrzymywania i pełnej militaryzacji pasa bezpieczeństwa. Nasza królicza delegacja zachwalała decyzję wspaniałego marszałka Fryderyka i broniła je. Dobry wieczór. W mieście stołecznym Kajzerogradzie trwa budowa nowej, fantastycznej dzielnicy mieszkaniowej. Wielki architekt narodu króliczego, genialny przywódca Rudolf osobiście patronuje tej inwestycji. Po drugim dniu budowy tak wiele zostało już wybudowane, bowiem robotnicy pracują ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka. Zostały wybudowane partery dwóch budynków mieszkaniowych. Na zakończeniu budowanego obecnie nowego osiedla mieszkaniowego została całkowicie ukończona drewniana brama, która stała się symbolem nowego osiedla, choć ono jeszcze nie powstało, oraz przypomina ona o dawnej drewnianej zabudowie miasta stołecznego Kajzerogradu. W zaledwie jeden dzień został ukończony budynek kinoteatru, który stoi nieopodal Kniaziowskiego Teatru Artystycznego. Wielkie Księstwo Królików zwyciężyło międzynarodowy konkurs łyżwiarstwa figurowego. Zawodnicy sportowi, którzy w pełni oddali się idei Fryderyka oraz walczą o złote medale dla naszego państwa ku chwale Zjednoczonej Partii Królików, zawsze zwyciężają. Tak było i tym razem na międzynarodowym konkursie w łyżwiarstwie figurowym. Zawodnik z Wielkiego Księstwa Królików pokazał najwyższe umiejętności ze wszystkich i ostatecznie zwyciężył.
Powiedziałem już to zagranicznym dziennikarzom, teraz to również powiem w telewizji kniaziowskiej, bo taka jest prawda. Moim sposobem na sukces nie są wcale żadne suplementy diety czy specjalne wysiłki sportowe. Ja po prostu miłuję swoje państwo oraz niezwykle szanuję i kocham wielkiego księcia Fryderyka i przywódcę Rudolfa. To oni są dla mnie inspiracją i natchnieniem do zwyciężenia kolejnych zawodów łyżwiarskich. Służby porządkowe bohatersko walczą z obfitymi opadami śniegu. W dniu dzisiejszym nad Wielkie Księstwo Królików nadeszła nowa fala śniegu. Lokalnie w niektórych regionach spadło go aż dziesięć centymetrów. Tak duża fala białego puchu sprawiła, że niektóre części i domy są zupełnie zasypane. Na szczęście pojawiły się bohaterskie służby porządkowe kierujące się ideą Fryderyka oraz rozkazami komitetów lokalnych Zjednoczonej Partii Królików. To one poprawiają logistykę i infrastrukturę oraz odblokowują kolejne króliki pod ich zasypanymi domami. Raport z wojny domowej na terenie baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. Frakcja chłopska rozprzestrzenia się szybko na prawym brzegu rzeki Wisły, w szczególności w okolicach miejscowości Kruszyn. Frakcja demokratyczna zajęła sporą część miejscowości Tryszczyn oraz kieruje się już do samej rzeki Brdy, pokonując tam wojska baseniarystyczne. Antykrólicza frakcja warszawska, wspierana przez warszawskich komunistów, niemalże całkowicie przejęła od baseniar dzielnicy Brdy Ujście i Fordon. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór Państwu, serdecznie zapraszam na program publicystyczny Wywiad F F R-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest inżynier. Dobry wieczór Panu. Co Pan sądzi o planowanych fortyfikacjach wojskowych na terenie pasa bezpieczeństwa? Dobry wieczór, drodzy telewidzowie. Oczywiście samych fortyfikacji nie widziałem, bowiem nie należę do wojska, a fortyfikacje są jak najbardziej tajemnicą wojskową. Natomiast jeżeli chodzi o samą ideę budowy takich konstrukcji, to uważam, że tak i jest to bohaterski pomysł, który wyszedł osobiście ze strony szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Zagwarantuje on nam bezpieczeństwo, a znając wysoki poziom inżynierii wojskowej w Wielkim Księstwie, to jestem pewien, że te twierdze, fortece, bastiony, innego rodzaju forty przetrzymają bardzo długi czas, nawet najsilniejsze bombardowania lotnicze i artyleryjskie. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.